Siemano, z tej strony Revanez, a to jest gra Gothic 2. No i ostatnio tutaj skończyliśmy w tym miejscu. Ja tutaj chcę jeszcze sobie trochę pozbierać różnych ziół i roślin. Także tutaj sobie chwilę jeszcze zawrócę. Tutaj kurde coś minąłem. Kolejny niebieski bez. No i tak. Tutaj jeszcze też ominąłem sobie te grzyby. Okej. No i dobra, zejdźmy sobie jeszcze tutaj. O, dobra, tutaj już za daleko. Tutaj. O, tu gdzie były te ścierwojady. Tutaj też sobie jeszcze jakieś ziela lecznicze. Kolejna roślina. Tutaj też mamy coś, widzę. Ognista pokrzywa. Tutaj kolejna roślina lecznicza. Mam jakąś piramidę, kurde. I tam widzę gobliny. Dobra, zapiszmy sobie. No. Gdzie on jest? Za mną tutaj. O! Okej, dobra. Leżą. Nie miecz. Przeszukaj ich po prostu. Znaczy tego drugiego. Dobra, nie wiem, czy ja mam tam wchodzić, czy nie. O kurde. Ja uciekam stąd. Nie chcę się konfrontować z cieniostworem, bo nie mam z nim absolutnie najmniejszych szans na ten moment. Trzeba się stąd zawijać. Lepiej, żeby mnie nie gonił. Ale chyba nie podszedłem wystarczająco blisko, żeby tu zwrócić na siebie jego uwagę. Dobra, tutaj widzę, są kolejne rośliny jakieś do pozbierania. No i może by się wyleczyć trochę. Mimo wszystko. Mam pół HP po prostu.
Dobra, wiecie co, ja się wyleczę w międzyczasie. A podjedz sobie jeszcze trochę. Dobra, wyciągaj łuk. Zapisz. I zabijmy sobie tego ścierwojada. Dobra, biegł tutaj już na mnie. No i dobra, jesteśmy w jakimś lesie tutaj teraz. O kurde. Tam widzę w oddali ścierwojady. Trochę to światło mi tu przeszkadza. A podejdź bliżej. No, trafże go. No, czemu nie mogę go trafić, no? Nie wiem, czemu to się tak dzieje. Schowaj łuk. Ile my expa w ogóle mamy? No dobra, całkiem ładnie jest. Tam widzę w oddali krwiopijców. To sobie zapiszę oczywiście. Chcę się tu jeszcze porozglądać po tym lesie. Może coś tutaj jest, co przeoczyłem. O, co to jest? Jakiś ognik. Dobra. Może lepiej odejdę. Nie będę go zaczepiał. Bo nie wiem, czego się spodziewać. No, pozbieraj sobie. Podnieś. Tu przeszukiwałem.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra, zapiszmy sobie znowu. O, proszę. Dobra, leży. Tam jest jeszcze jeden, a tam drugi.
No, traf go. O, ten ładnie zszedł. A dobra, teraz padł. Okej. O kurde, tam jest topielec. Ja nie chcę z nim walczyć. Dlatego uciekam stąd. Już widzę, że się zaczyna ściemniać pomału. Dobra, zapiszmy sobie może znowu. I bym się podleczył. No w sumie mogłem znowu najpierw się uleczyć i potem zapisać. Ale już trudno. Dobra. Mamy ten full HP już. Tu mamy gościa jakiegoś. Grimbald.
Hej, ty! Czekasz tu na kogoś?
Już nie. Przecież przyszedłeś, prawda?
Dlaczego czekałeś na mnie?
Wyglądasz na silnego. Przyda mi się pomoc kogoś takiego jak ty.
Co chcesz zrobić?
Chcę zapolować na zębacze, ale obawiam się, że może ich być zbyt dużo jak na siły jednego myśliwego.
Na zębacze powiadasz, no to ja tutaj chyba sobie nie poradzę z nimi. Ale dobra.
Dobrze, pomogę ci. Idź przodem.
<laughs> Tylko nie zbliżaj się za bardzo do czarnego trola. Rozerwałby cię na strzępy, jasne? Biada ci, jeśli stchórzysz.
No właśnie, bo tu w pobliżu jest jaskinia czarnego trola, na którego w sumie dostaliśmy zlecenie.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń. Tyle na ten temat.
Da, tu mamy te zębacze. Ale dobra, on je tutaj sobie pozałatwiał moment.
Tyle na ten temat.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra, tutaj nic nie ma. No i dobra, sobie zapiszmy może. Tam jest ta jaskinia tego trola. Ja bym tu zapisał znowu.
Patrzcie, tam jest. No jest on spory dosyć. Pozbieraj to, co trzeba. No nawet bardzo duży on jest. Ja sobie tutaj naszykuję zaklęcie, które mi bardzo tutaj ułatwi robotę. No i dobra, ustawię sobie to na czwórkę. No i dobra, jest. Dobra, coś nie mogłem go stargetować w ogóle. No i dobra. Lejemy go teraz. No i dobra, leży. Bierzemy skórę z niego. No i tak, widzę, że się już ciemno robi pomału. Dobra, bierzemy co trzeba. No i dobra. Trzeba tu jeszcze poszukać czegoś może ciekawego tu nie ma. Kamienną tabliczkę znowu mamy.
Nic tu nie ma.
Dobra, tu już nic nie znajdę. Tutaj mamy słoneczny aloes. A tu już ma nic więcej nie ma. No i dobra, widzę, że jest ciemno już pomału się robi. Zachodzi słońce. Także trzeba by było chyba wracać pomału. Ja jestem naprawdę daleko od gospody.
Czarny troll nie żyje. Dobra robota. Nigdy nie sądziłem, że zabicie tych bestii jest w ogóle możliwe.
Możesz mnie...
Dobrze. Co prawda do tej pory nie bardzo mi pomogłeś, ale nie zamierzam cię od razu skreślać.
Dobra, on tu niby może nam pomóc w nauce polowania.
Naucz mnie, jak...
Czego konkretnie
Ale dobra, bo to kosztuje punkty oczywiście, a ja na razie nie chcę ich zużywać. Trzeba będzie stąd zawijać, ale jesteśmy naprawdę kawał od tej gospody. Czy w ogóle jakiegoś miejsca dostępnego do udania się na spoczynek. Dobra, zapiszmy znowu. Dobra, widzę tu kretoszczura, a nawet dwa.
No chodź, ty też. Okej. O kurde, jakieś światło tutaj dziwne jest. Dobra, widzę ścierwojada. Nawet kilka. To trzeba zapisywać. Gdzie ja w ogóle jestem tu na mapie? O kurna, aż tak daleko. No i nic go trafić nie mogę, no. O proszę, ile was tu leci? Dobra, tam jest szkielet goblin. To z nim nie chcę nawet walczyć.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra, strzałę mam tutaj.
Nie ma czego pretendować.
No i tak lepiej było znowu sobie zapisać. Krwiopijca. No proszę. Tego też sobie zabijemy. Tylko podleci bliżej. Da, coś ten jakoś nie był chętny do ataku mnie. Czy do atakowania mnie, a nie... Ten jakieś dziwne kurde słowo stworzyłem. Zapiszmy sobie znowu. O nie, o nie, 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 nie. Ja już to wczytuję od razu.
Tam był, kurna, szkielet goblin. O, kusza Dragomira. To sobie ją wezmę. Trzeba będzie chyba stąd spieprzeć jak najszybciej. Przynajmniej jak mam ten łuk wyciągnięty. O nie. Dobra, jakoś mi się udało <laughs> uciec. Ale chyba wzięliśmy tą kuszę, tak mi się wydaje. Tam jakieś kretoszczury jeszcze są. Kurde, która tu ten jest? Okej. No tu godzinę pokazuje, no jest ten późno już. No to tak. Ta kusza chyba tu gdzieś jest. Okej. Może by te kretoszczury pozałatwiać jeszcze, no dobra. No i trzeba będzie zawijać, no stąd już. Bo jest strasznie ciemno. Zapiszmy sobie znowu. Ale szybko, kurde, ich zjechałem, masakra. Ale to było ładne, naprawdę. No i nic, trzeba będzie stąd uciekać. Bo stamtędy nie przejdę oczywiście, bo tam mam już szkielety gobliny, a dalej tam chyba jeszcze wargi będą. Z tego co się orientuję. Na pocięku teraz ciężko będzie się poruszać. Tutaj co jest? Dobra, pusto. Tutaj ten topielec jeszcze był. Czy można to jeszcze pozwiedzać coś mniej więcej. Trzeba zapisywać. I znowu zapomniałem się uleczyć przed zapisem. No i też manę by wypadało uzupełnić sobie. Tu jest, kurde, jakieś wejście.
Mamy szczura, który dostanie od nas baty. Nie mam pojęcia, co to jest za miejsce. I trochę mi się ono nie podoba. Co to są za drzwi jakieś? Ale otwórz to. O kurde, goblin wojownik. Dobra, to ja nie będę tam może wchodził. Nie wiem, czy mam z nimi szansę. Czy oni są, kurde, silniejsi od szkieletów goblinów, czy nie. Tu jeszcze coś jest. Tu mamy chrząszcze. Mamy jakąś skrzynkę. Da, pozabijajmy sobie te chrząszcze. A dobra, ten jest jeszcze niedobity. Okej, teraz mogę sobie go przeszukać. I tego nie otworzę.
Nie znam się na otwieraniu zamków.
No właśnie, tam już wpłaciłem hajs temu Torbenowi, żeby tam mnie podszkolił. Tylko mi brakowało punktów właśnie do tego, aby mnie ten przeszkolił, jeżeli chodzi właśnie o otwieranie tych zamków. No i dobra. Tam mamy tego topielca, ja sobie zapiszę. No i w takim razie już będziemy kończyć odcinek, bo tak po nocy nie będę chodził. A więc wrócę sobie pewnie gdzieś do gospody i spróbuję się tam przespać. No i oczywiście jakoś spróbuję no, wrócić gdzieś tam na ten. I gdzieś tam zobaczymy się potem. Dobra, nie goni mnie. Aż się obrócę. O nie. Leci za mną. Leci, kurde. O nie, kolejny jest. Uciekać trzeba w las. Tu znowu ten ognik.
Dobra, tak więc ja tutaj będę kończył już ten odcinek. No i widzimy się już zapewne w gospodzie Orlana, tak więc to tyle na dzisiaj z mojej strony. Trzymajcie się. No i do następnego odcinka. Strzała.